Hej, tu Bolko siedem, a to moje newsy. Zaczynamy. Kingdom Come Deliverance dwa ma bardzo udany start. Pomimo problemów z niektórymi recenzentami, gra na Steamie właśnie przekroczyła dziewięćdziesiąt procent pozytywnych opinii. Tytuł wywołał sporo kontrowersji i spotkał się z mieszanym odbiorem ze strony nie tylko kon-, recenzentów, ale też graczy. Jednak nowa produkcja studia Warhorse wydaje się tym nie przejmować. Sprzedaje się naprawdę dobrze, a jej odbiór jest jeszcze lepszy niż w przypadku części pierwszej. Kingdom Come z dwójce grało już jednocześnie sto sześćdziesiąt tysięcy osób według statystyk Steama, co jest naprawdę dobrym wynikiem dla R P G, który tak mocno stawia na realizm. Wiem, że nie wszystko jest zgodne z realiami historycznymi, ba, sami twórcy to przyznają. Przykładowo broń palna, o której dyskutowaliście w komentarzach pod moim ostatnim filmem, została dodana tylko i wyłącznie dla memów, przynajmniej tak twierdzą deweloperzy. Dlatego nawet jeżeli niektóre elementy historyczne Wam się nie podobają, warto dać szansę tej grze. Najwyraźniej będzie to tytuł, który z nami zostanie na lata i warto się przekonać, czy jest dla Was. Dzisiaj w trudnych sprawach graczy problem z twórcami War Thunder, gry online, w której używamy różnego rodzaju pojazdów wojskowych do walki z innymi graczami. I tak, deweloper tego tytułu postanowił wprowadzić system aukcyjny, aby umożliwić graczom handel skinami, jak i innymi elementami gry. Ale gracze są niezadowoleni. Zapytacie dlaczego? Ponieważ w grze już istnieje marketplace, który pozwala na sprzedaż i kupno skinów oraz przedmiotów, a teraz po prostu dodano system aukcyjny. Fakt, ten system ma w teorii umożliwić graczom tworzenie i sprzedaż swoich produkcji w systemie aukcyjnym, ale tak naprawdę chodzi tutaj o to, że waluta, która będzie używana i jest używana w marketplace, można ją zdobyć używając prawdziwej gotówki. I tutaj mówiąc wprost, zamiast dopracowywać gry, y, grę, twórcy postanowili szukać na siłę sposobów jej monetyzacji. Spojrzeli na World of Tanks, gdzie podobny system został wprowadzony i tam deweloper zarabia kupę szmalu. I to właśnie frustruje graczy. War Thunder ma bardzo dużo problemów, które społeczność chciałaby zobaczyć, y, żeby zostały one naprawione. Ale czas deweloperów jest marnowany na rozbudowę marketplace'u o dobudówkę wyciskającą jeszcze więcej kasy, y, z graczy. Nie bylibyście źli? Oczywiście, że bylibyście. Jak wiecie albo i nie, Path of Exile jeden ma problem z brakiem kontentu. Twórcy uderzyli się w pierś, obiecując, że coś z tym zrobią. Parę dni temu poinformowali, że wkrótce, y, gracze jedynki dostaną nowy event, który ma ożywić gameplay i sprawić, że fani nie porzucą gry. Event ma wprowadzić dziewiętnaście nowych klas Ascendant, tymczasowo zastępujących stare klasy. I tak jak Grinding Gears obiecało, to właśnie zaczęli to robić. Dostaliśmy informacje o dwóch nowych klasach oraz nazwie eventu. Legacy of Precia, nie wiem czy dobrze czytam, bo tak ma się nazywać event, ma wprowadzić następujące klasy. Dla Witcha będzie to Harbinger, który włada czasem i posiada umiejętność latania, z kolei Dualista dostanie Gamblera, gdzie losowość i szczęście będą odgrywać kluczową rolę. Na chwilę obecną nie ujawniono kolejnych klas, ale studio poinformowało, że codziennie będą starać się udostępniać nowe informacje na temat nadchodzących klas. Dlatego też fanom zaleca się regularnie sprawdzanie forum gry. Ja osobiście nadal nie jestem przekonany do tego update'u. Coś czuję, że może to być klapa, ale kto wie, może się mylę i okaże się sukcesem. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Szybko, powolne newsy. Marvel Rivals może mieć problem z mapami, przynajmniej tak twierdzi post na Reddicie, gdzie wiele osób grających w ten tytuł wypowiedziało się, czego oczekują od NetEase'u w przyszłości. Najbardziej chcą po prostu nowych map. Wszystko wydaje się dosyć śmieszne, bo gra jest dosyć młoda, dwa miesiące dopiero ma, ale jeżeli spędziliście w tej grze dwieście, trzysta, czterysta, pięćset godzin, nie dziwię się, że mapy wydają się już stare. Dlatego też oczywiście fajnie by było, jakbyśmy dostali nowe. Lub też mogą iść drogą Overwatcha, gdzie deweloper postanowił usunąć dwie mapy z competitive'u, myśląc, że to pomoże tytułowi. Destiny dwa dostało obiecany update, czyli Herezja właśnie trafiła do tego M M O R P G. W nowym update'cie przede wszystkim dostajecie nowy tryb trzyosobowy, gdzie będziecie walczyć z hordą potworów oraz oczywiście kolab z Gwiezdnymi Wojnami. Więc jeżeli jesteście fanami Star Warsów, udawajcie się do Destiny, by zakupić skiny. Foxhole M M O, gdzie toczymy wojnę w świecie wirtualnym, właśnie zakończyło najdłuższą wojnę w swojej historii. siedemdziesięciodniowy pojedynek na serwerze Charlie kosztował życie ponad dziewięć milionów żołnierzy i został zakończony w dosyć dramatyczny sposób, ponieważ devowie zapowiedzieli zmiany, które by wymusiły zakończenie tego konfliktu. Dlatego też gracze po jednej stronie sobie po prostu odpuścili. A szkoda, bo uważam, że taki pojedynek to epicka historia i mogłoby trwać nie siedemdziesiąt, ale siedemset dni. Parę miesięcy temu informowałem Was o tym, że prezes E A stwierdził, że nigdy nie powstanie Apex dwa. Według niego tego typu, y, gry jak właśnie Apex wystarczy, że będą dostawały non-stop update'y. Ale najwyraźniej wszystko się zmieniło podczas raportu finansowego za ostatni kwartał. Prezes stwierdził, że Apex nie spełnia oczekiwań, e, firmy, dlatego też szykują mega duży update, być może właśnie dwójkę. Niezależnie od tego dowiemy się więcej po wydaniu Battlefielda, ponieważ prezes zapowiedział, że ten update pojawi się dopiero właśnie po starcie tego tytułu.
Fani Gundamów tacy jak ja na pewno się cieszą z tej informacji. Na Xie dostaliśmy tweeta od Bandai Namco i Legendary Studio, że powstaje właśnie Gundam Real Life Action Movie. Więc wkrótce dostaniemy film o Gundamach w kinie. Jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy. Wiem, że najpewniej będzie to gniot. Mimo wszystko chcę zobaczyć Mobile Suit Gundam w kinie. I to by było wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Jeżeli materiał się Wam podobał, zostawcie lajka, suba, komentarz. Trzymajcie się.